Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nie tak dawno procedowaliśmy tutaj ustawę o ustanowieniu dnia wolnego w Wigilię i wtedy wszyscy posłowie ze wszystkich stron podkreślali, jaki to jest charakter świąt Bożego Narodzenia i dlaczego jest istotny wolny ten dzień. Dzisiaj Polacy widzą, że nawet w ostatni dzień posiedzenia przed świętami Bożego Narodzenia posłowie potrafią się tylko atakować, a nie pracować dla Polski. Dlatego ja apeluję do państwa, pokażmy ludziom, że można w spokoju, bez kłótni wspólnie rozmawiać. I dlatego też z tego miejsca składam wszystkim Polkom i Polakom życzenia na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, aby spędzili je z bliskimi. Życzę im bliskości, miłości, a także wybaczenia. Wybaczenia tym, którzy mają inne poglądy, po to, żebyśmy mogli wspólnie rozmawiać i rozpatrywać ważne, istotne sprawy i problemy bez kłótni. Naprawdę pracujmy merytorycznie, a nie tylko się kłóćmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.